Zanim obejrzysz, zasubskrybuj na YouTubie Lożę Sportową i Łódzki Związek Piłki Nożnej. Będziemy jeszcze bliżej Ciebie.
Pana Witek, który teraz dał sygnał Mąka kontra Rogalewicz, Mąka!
Widzew uratował remis. Boruta lepszy od Polonii. AKS SMS wygrał z Brzezinami. Witamy serdecznie w magazynie Betcris Łódzkiej czwartej Ligi. Wygląda na to, że Boruta Zgierz wraca do gry. Po zwycięstwie z liderem przyszedł czas na wyjazdową wygraną z Polonią Piotrków Trybunalski. Widzew 2 Łódź uratował remis w Aleksandrowie, a RKS Radomsko pokonał u siebie Zjednoczonych Stryków. Zaczynamy od gola 14. kolejki wybranego przez naszych widzów i przechodzimy do podsumowania. Gol 14. kolejki należy do Cezarego Dominiaka z Ceramiki Opoczno. Rozpoczynamy od meczu w Piotrkowie Trybunalskim. Polonia podejmowała Borutę Zgierz, który tydzień wcześniej ograł lidera. W 7. minucie dobre rozegranie rzutu rożnego sprawiło, że Damian Głowacki ucieszył kibiców gospodarzy. W 40. minucie Piotr Białousko minął dwóch zawodników Polonii i dośrodkował w pole karne, a Karol Chmielewski doprowadził do remisu. Po pierwszej połowie mieliśmy 1-1. Druga część gry należała do zespołu trenera Łukasza Wijaty. W 50. minucie kontratak Boruty zakończył się skutecznym strzałem Joachima Pabiańczyka. A to 77. minuta. Dośrodkowanie z lewej strony zakończył Jan Jędrzejczak. Polonia Piotrków Trybunalski przegrała z Borutą Zgierz 1-3. Trzeba przyznać, że Zgierzanie w dobrym stylu wracają do gry o utrzymanie w lidze. Czy wiesz, że Łódzki Związek Piłki Nożnej znajdziesz w mediach społecznościowych? Wystarczy polubić profil facebookowy i będziesz na bieżąco ze światem łódzkiej piłki nożnej. Łączy nas ŁZPN. Skalnik Sulejów zagrał z ŁKS-em 3 Łódź. Do przerwy było bez bramek. Dopiero w 58. minucie zespół trenera Mariusza Zasady strzelił pierwszego gola. Alan Siwek wyprzedził obrońcę i pokonał Wiktora Baranowskiego.
Kurde, gol. No i zagadałeś mnie, no.
Druga bramka wpadła 20 minut później. Sebastian Miązek wyrównał na 1-1, jednak tego gola gospodarze nie nagrali. W Sulejowie mieliśmy podział punktów. Więcej bramek zobaczyliśmy w Wygodzie. Zryw podejmował Ceramikę Opoczno. Piłkarze w pierwszych 11 minutach byli niezwykle skuteczni. W szóstej to dośrodkowanie zakończyło się strzałem Oskara Korczyńskiego i Zryw prowadził. 3 minuty później Paweł Kowalczyk przeprowadził dobrą akcję lewą stroną i sprytne podanie przyniosło gola Adama Banasiaka. Za 2 minuty Ceramika prowadziła 2-1. Patryk Orzeł wyszedł z bramki, błąd został wykorzystany przez Pawła Kowalczyka. To nie był mecz bramkarza Zrywu, bo w 26 minucie sfaulował w sytuacji sam na sam i sędzia Rafał Szczypkowski pokazał czerwoną kartkę. Do przerwy Ceramika prowadziła 2-1. W 49 minucie Ignacy Ogłoziński podwyższył na 3-1. Jednak ten gol nie został nagrany. 10 minut później był karny dla gospodarzy. Krystian Białas pokonał Filipa Błażejewskiego. To było za mało, by wywalczyć ligowy punkt. Zryw Wygoda przegrał z Ceramiką Opoczno 2-3. Przenosimy się do Kutna. KS gościł Szczerbiec Wolbórz. Gospodarze w żółto-czarnych strojach. Pierwszy gol wpadł w 25 minucie. Dośrodkowanie z rzutu rożnego zakończyło się nieudaną interwencją Kamila Bruchheisera, bo piłka spadła na głowę Szymona Sokolnickiego. W 52 minucie drugiego gola wypracował Marcin Kacela, który świetnie minął obrońców i podał do Szymona Sokolnickiego. A to rajd w środku boiska Bartosza Bujalskiego, któremu nie brakowało odwagi. Opłaciło się, bo w czwartej minucie doliczonego czasu gry ustalił wynik meczu na 3-0. Komplet punktów został w Kutnie. Jesteśmy w Zelowie. Włókniarz w ubiegłym sezonie cudem uniknął spadku. Teraz ma nieco cięższe zadanie. Zespół mający zaledwie 4 punkty zagrał z Wartą Działoszyn. W 12 minucie Nikodem Pawlak faulował przed polem karnym i w tej sytuacji musiał ujrzeć czerwoną kartkę od sędziego Pawła Chrustowskiego. Włókniarz grał osłabiony. Szybko wykorzystali to goście. Najpierw dobrze interweniował Piotr Fijałkowski, następnie Przemysław Graliński przyjął piłkę i zakończył akcję celnym strzałem. 5 minut później był karny dla Warty. Piotr Fijałkowski złapał piłkę po strzale Pawła Drągowskiego, ale przekroczyła ona linię bramkową. A to 68 minuta. Ładną akcję zakończył Przemysław Graliński. 2 minuty później Cezary Stefańczyk strzelił czwartą bramkę dla Warty Działoszyn. To wszystko z Zelowa.
Zapraszamy do Łodzi na mecz AKS-u SMS ze Startem Brzeziny. Mamy 14. minutę i gospodarze objęli prowadzenie. Dobrą akcję zakończył Adrian Kralkowski. W 37 minucie AKS prowadził 2-0. Patryk Pietrasiak wykorzystał sytuację sam na sam z bramkarzem i cieszył się z 17. gola w lidze. To 58 minuta i ujęcie z innej kamery. Tym strzałem Macieja Humerskiego zaskoczył Bartłomiej Szatkowski. AKS SMS Łódź pokonał Start Brzeziny 2-1. W Aleksandrowie odbył się hit kolejki. Sokół podejmował rezerwy Widzewa. Do przerwy nie zobaczyliśmy bramek. Dopiero w 64 minucie dośrodkowanie Łukasza Chojeckiego w pole karne zakończyło się golem Igora Kani.
Gol dla Sokoła Aleksandrów w 64 minucie tego spotkania.
Sokół był bliski trzech ligowych punktów. A to ostatnia akcja meczu z doliczonej trzeciej minuty. Łukasz Plichta dośrodkował w pole karne. Interwencja Miłosza Rogalewicza zakończyła się faulem i żółtą kartką dla bramkarza.
Rzut karny zdaje się dla Widzewa. Tak jest, jedenastka dla czerwono-białych.
Daniel Mąka uratował jeden ligowy punkt. Sokół utrzymał pozycję lidera.
1-1. Widzew rzutem na taśmę, bo teraz też kończy to spotkanie arbiter.
Na koniec podsumujemy mecz RKS-u Radomsko ze Zjednoczonymi Stryków. W 38 minucie wpadła pierwsza bramka dla gospodarzy. Juliusz Molis na 1-0. A to 58 minuta i Bartosz Machaj tym sposobem pokonał Bartosza Pawlaka. Końcówka meczu była niezwykle szalona, bo w 83 minucie RKS prowadził 3-0 po golu Juliusza Molisa. 3 minuty później podwyższył Kajetan Misztalski. A to 89 minuta i karnego podyktował sędzia Kamil Krasnopolski. Adam Patora zdobył honorowego gola dla Zjednoczonych. RKS wygrał 4-1. Mecz Orkana Buczek z Omegą Kleszczów ze względu na zły stan boiska zostanie rozegrany w innym terminie. Zobaczmy teraz tabelę po 15 kolejkach. Klasyfikacja strzelców. Zaproszenie na najbliższy weekend. Zachęcam do odwiedzania strony internetowej Łódzkiego Związku Piłki Nożnej oraz do głosowania w ramach Gola Kolejki. Teraz przyszedł czas na nominacje. Macie jedno bardzo ważne zadanie: wybrać najładniejszą bramkę 15. serii spotkań. Ja dziękuję za dziś. Do zobaczenia. Nominacje: Joachim Pabiańczyk, Boruta Zgierz.
Alan Siwek, ŁKS 3 Łódź. Bartosz Bujalski, KS Kutno. Bartłomiej Szatkowski, Start Brzeziny. Juliusz Molis, RKS Radomsko. Głosujemy do niedzieli do godziny 20 na stronie facebookowej Loży Sportowej. Czy wiesz, że mecze kolejki w całości obejrzysz na YouTubie Łódzkiego Związku Piłki Nożnej, a gola kolejki wybierz na stronie facebookowej Loży Sportowej. Subskrybuj i lajkuj.